15 uczniów ze szkoły podstawowej w Domiechowicach wzięło udział w warsztatach zorganizowanych w Centralnym Muzeum Włókiennictwa w Łodzi. Zajęcia poświęcone były przygotowaniom do sfilmowania wiersza Ptasie Radio Juliana Tuwima.
Jesteśmy w Muzeum Włókiennictwa w Łodzi. Dzieci przyjechały tutaj wykonać dalszą scenografię z poprzednich warsztatów, gdzie był projektowany kostium zwierząt, ptaków właściwie, do przedstawienia Ptasie Radio, które będzie nagrane na zakończenie wszystkich warsztatów, etapów. Dzisiaj wykonują dzieci tutaj skrzydła gila, które będą też wykorzystane w przedstawieniu, które będzie odbywało się na zakończenie wszystkich warsztatów.
Młodzież dostała do dyspozycji bibułę, nożyczki oraz inne niezbędne rzeczy potrzebne do wykonania skrzydeł. Później zaczęła się żmudna praca przy wycinaniu i klejeniu.
Dla nich jest to takie wyzwanie tutaj, bo biorą udział właśnie w konkursie w rejonie pozałódzkim, tak? Województwo łódzkie. Tutaj duża konkurencja, aż 42 grupy, czyli każde będą chciały wygrać w tym konkursie. Tutaj przedział wiekowy jest 7 lat do 14, także niektóre sobie łatwiej radzą, niektóre trudniej, także mają drogę otwartą. Myślę, że nie jest trudno, bo wszystkie wychodzą z gotowymi skrzydłami, także sobie radzą. Tym bardziej, że tutaj pracują w zespołach, czyli jak gdyby integrują się, uzupełniają, tak? I to się sprawdza.
Stworzenie skrzydeł gila zajęło naszym uczniom 90 minut. Oto efekt tej pracy.
W zasadzie wystarczy tylko trochę bibuły i trochę papieru i trochę wprawy przy wycinaniu.
Taka specyficzna pracownia. Byłeś kiedyś w takim miejscu?
Jeszcze nie byłem, ale mam nadzieję, że jeszcze będzie taka okazja.
Jakie wrażenia?
A no bardzo ciekawe. W domu można też coś takiego zrobić.
Po stworzeniu skrzydeł uczniowie z Domiechowic odwiedzili pracownię papieru czerpanego. Tam czekały już na młodzież papierowe elementy do wykonania dekoracji, a także skrawki materiałów, z których miały powstać ptaki do dekoracji.
Wykonują ptaki z papieru, wykorzystując również tkaniny, stare skrawki różnego filcu, płatki kwiatów ususzonych, papier z gazet. Także wszystko to, co można poddać recyklingowi.
Dzieci na tych zajęciach poznają możliwości wykonywania z papieru drobnych form do scenografii, do ptasiego radia, które będą przedstawiały w ramach projektu Kolorowa Lokomotywa.
Trzeba mieć jakieś zdolności manualne, czy to każdy może tak sobie usiąść, zrobić?
Jakby to powiedzieć? Dzieci ze zdolnościami manualnymi mają łatwiej, natomiast myślę, że każdy powinien spróbować, bo dlaczego nie w sumie?
Wykonujemy tutaj, jak widać, ptaszki do ptasiego radia, do tła.
Trudna sprawa czy nie?
Nie, nie za bardzo.
Od czego tutaj zacząłeś? Jak wykonywałeś po kolei elementy tego ptaka?
Najpierw pomyślałem, co zrobić i zacząłem robić. Szukałem materiałów.
Z takich skrawków różnych widzę.
Właśnie.
Sprawia coś trudność czy nie?
Nie. Wszystko idzie gładko.
Te rzeczy, które dzisiaj zrobione zostaną, rzeczy, które zostały zrobione z pracowni filcu, tam kwiaty, to wszystko będzie do dekoracji, do przedstawienia.
Włożyłam w to trochę pracy, także efekty teraz się pokazują.
Trzeba jeszcze go skleić, dokończyć.
No dokładnie.
Trudna sprawa czy nie?
Nie za bardzo. Najpierw trzeba było wyciąć poszczególne elementy, a dopiero później skleić i wyszedł taki ptak.
Wykorzystałeś do tego takie rzeczy, które tak naprawdę chyba wylądowałyby na śmietniku, bo to są skrawki jakichś papierów.
Taki można powiedzieć ekologiczny ptak.
No właśnie. Czyli wniosek z tego taki, że każdy w zasadzie w domu prawie za darmo może sobie zrobić coś takiego.
Dokładnie, fajny pomysł i też ozdoba.
Na zakończenie warsztatów uczniowie z Domiechowic sami mogli wykonać papier czerpany taką samą metodą, jak robiono to kiedyś. W ramach projektu Kolorowa Lokomotywa młodzież pojedzie we wrześniu na jeszcze jedną turę warsztatów, a później nagra filmową wersję Ptasiego Radia.